Obejrzałeś beze mnie.
I co teraz?
Teraz odpalicie kolejny sezon na Netflix z szybkim światłowodem od Vectry.
I świeżutkim popcornem.
Teraz Netflix w prezencie od Vectry nawet przez rok w pakiecie z internetem i telewizją. Sprawdź!
W poniedziałek 6 marca w Sejmie odbyło się wysłuchanie publiczne w sprawie projektu nowelizacji prawa komunikacji elektronicznej i związanych z nim ustaw, w tym ustawy o radiofonii i telewizji. To tak zwany Lex Pilot. Ustawa wzbudza duży niepokój m.in. wśród nadawców lokalnych, którzy w tym dniu licznie przybyli na posiedzenie komisji.
Normalne państwo to powinno powiedzieć: słuchajcie chłopaki, robicie świetną robotę, może wam w czymś pomóc. Nie wiem, jaki tu jest sens. Ci ludzie, którzy to wymyślili, to chyba nie wiedzieli, jakie będą skutki. Przecież my wszyscy dzisiaj powinniśmy być u siebie i pracować, i budować nowy program, i robić coś dla mieszkańców. No i oczywiście zadbać o to, żeby móc zapłacić te rachunki, które mamy do zapłacenia. A przyjechaliśmy w takiej dużej, silnej ekipie do Warszawy, ponieważ boimy się, niepokoimy się. I to po raz pierwszy od 30 lat to robimy.
Po raz pierwszy jestem w Sejmie i nie wiedziałem, że przyjadę do Sejmu po to, żeby bronić naszych lokalnych telewizji. Myślałem, że państwo jest od tego, aby nam pomagać, a tak naprawdę państwo nam we wszystkim przeszkadza. Tych kilka ostatnich lat pokazało, jak można zepsuć to, co dobrze funkcjonowało. Kiedyś Wojciech Mann w Trójce mojej ukochanej powiedział, że nie naprawia się rzeczy, które się nie zepsuły. Zepsuli dokumentnie Trójkę, zepsuli media publiczne i tak naprawdę tylko nasza misja, a rola lokalnych telewizji jest doceniana i najważniejsza.
Nie psujmy tego, co dobrze działa. Pewne korekty należy zrobić dobrze i skuteczniej, żeby nie było takiego zagrożenia, że nasza przyszłość jako nadawców telewizyjnych jest zagrożona pod wieloma względami, bo ja nie mówię tylko o ekonomii, ale jeżeli chodzi jeszcze o funkcjonowanie formalno-prawne, o dostęp do środków technicznych.
Szanowni Państwo, świat nie kończy się na telewizjach ogólnopolskich.
Zabijając lokalne media, pozbawiamy mieszkańców ważnego źródła informacji, a lokalnych działaczy przestrzeni do komunikowania się ze swoimi wyborcami.
No uważam, że ta ustawa jest cała do wywalenia. Już pomijam te wszystkie argumenty, że nie została przedyskutowana, że jest to taka często nazywana bardzo słusznie wrzutką. Ktoś coś wymyślił, zostało to zgłoszone bez żadnego przemyślenia. Ja już abstrahuję w ogóle od tego, że to jest niezgodne z prawem unijnym. Kompletnie to zagraża różnym bytom.
Słyszeliśmy dzisiaj bardzo wzruszające głosy nadawców telewizji lokalnych, którzy od 30 lat budują społeczeństwo obywatelskie. Mówią o tym, że jeśli wejdzie w życie ta ustawa, to oni zbankrutują, muszą zamknąć swoje telewizje i mieszkańcy 400 miast nie będą mieli informacji o lokalnych wydarzeniach. To jest coś dramatycznego. Nie mówię już o sytuacji dużych nadawców i operatorów, którzy będą zmuszeni podnieść ceny, bo to wynika wprost z tej ustawy i wszyscy klienci telewizji na tym po prostu stracą. Zyska na tym tylko partia rządząca, która niewątpliwie trudno uznać za przypadkowy zbieg dat, daty wyborów i daty lansowania tego projektu ustawy, liczy na to, że uzyska jakiś efekt wyborczy. Ale mam nadzieję, że niezadowolenie społeczne, opinia publiczna da głos w tej sprawie, nie pozwoli sobie zaprogramować pilota i że ta ustawa zostanie wycofana i poprawiona. W tym kierunku będę zmierzał jako przewodniczący Komisji Cyfryzacji.
Mamy dosyć ograniczania nam wolności wyboru, dobierania treści, które w sposób preferowany mamy oglądać. Chcemy wolności mediów, wolności wyborów. Nie chcemy ponosić kosztów finansowych za zmiany, które są robione na ostatnią chwilę i w procesie legislacyjnym, który pozostawia naprawdę bardzo wiele do życzenia. Bo jak można wywracać rynek telewizji do góry nogami bez oszacowania finalnych efektów takich wprowadzanych zmian?
Tak naprawdę, jeżeli będziemy sterowali pilotem, to tak naprawdę strumień z rynku reklam przepłynie tak naprawdę do telewizji publicznej, która dostaje pieniądze z budżetu, pieniądze z abonamentu, a dodatkowo jeszcze będzie dostawała dużo większe pieniądze z rynku reklam, co tak naprawdę zniszczy konkurencyjność rynku telewizyjnego i będziemy mieli tylko i wyłącznie możliwość oglądać tylko jedną telewizję. To jest absolutnie bardzo niebezpieczne i niezgodne z wszelkimi normami, które funkcjonują w demokratycznym świecie czy w Unii Europejskiej. Będziemy przeciwko temu protestować i robić wszystko, żeby to się nie stało i mamy nadzieję, że jednak posłowie, posłanki Prawa i Sprawiedliwości, bo nie mówię dzisiaj o kierownictwie, ale ci posłowie, te posłanki, którzy nie są w telewizji publicznej, w tej centralnej telewizji publicznej, ale właśnie korzystają z telewizji czy prywatnych, czy telewizji regionalnych, jednak pójdą po rozum do głowy i zagłosują przeciwko tym zmianom.
Dzisiejsza rozmowa z ponad 200 osobami pokazuje jasno, że Lex Pilot musi trafić do kosza, że to są złe rozwiązania. Dlatego, że władza Przekazuje 3 miliardy złotych na telewizję publiczną. Teraz chce programować nasze piloty i to nie ma nic wspólnego z poprawą dostępu do informacji publicznej. To jest po prostu plan zalania rządową propagandą tuż przed wyborami Polaków. I sprzeciwiamy się tym planom i chcemy powiedzieć jasno, że te wszystkie głosy, które zostały dziś przedstawione, które będą w czasie konsultacji społecznych wygłoszone, zostaną przez opozycję wzięte pod uwagę i będziemy robić wszystko, aby to prawo po prostu nie weszło w życie.
Jeśli nowelizacja ustawy wejdzie w życie, z obowiązkowej listy kanały lokalne wypadną. Zostaną TVP1, TVP2, TVP3 oraz dodatkowo pojawią się TVP Info i TVP Kultura. Inny artykuł mówi, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji w drodze rozporządzenia ma ułożyć listę 30 programów objętych obowiązkiem transmisji poza programami TVP. Projekt przewiduje też narzucenie obowiązku sprzedaży przez operatorów pojedynczych kanałów à la carte.
Zapora wodna w Pilchowicach to miejsce urokliwe o każdej porze roku. Jednak nie same widoki są tutaj najistotniejsze, ale to, co znajduje się poniżej zapory. Chodzi oczywiście o tutejszą elektrownię wodną. Wiadomo, że produkuje prąd, ale mało kto wie, jak to się dzieje. Dzisiaj postaramy się w prosty i przystępny sposób pokazać, jak funkcjonuje to miejsce. Wszystko zaczyna się od wody. To jej ilość i siła pozwala wytworzyć prąd. Tak się dobrze składa, że w Pilchowicach jest jej pod dostatkiem, bo dla zwiększenia bezpieczeństwa przeciwpowodziowego regionu w latach 1904-1912 wybudowana została ogromna jak na owe czasy zapora wodna. Jej długość to ponad 270 metrów, a wysokość to 62 metry. Swoimi rozmiarami zbliżona jest do sławnego Titanica. Aż trudno uwierzyć, że zapora w Pilchowicach zatrzymuje w tym miejscu 50 milionów metrów sześciennych wody. Szkoda byłoby tego nie wykorzystać. Właśnie dlatego u podnóża zapory powstała elektrownia wodna, która pozyskuje czystą energię dla okolicznych mieszkańców. A robi to w bardzo prosty sposób. Zajrzyjmy na chwilę do monitora automatycznego systemu technicznej kontroli zapory. Jest tu graficzny przekrój, który umożliwi łatwiejsze wytłumaczenie tego procesu. Woda pod ciśnieniem wpada do kanałów wbudowanych w zaporę. Przepływając, wprawia w ruch turbiny połączone z generatorami. Te wytwarzają prąd, który później liniami energetycznymi trafia do naszych domów.
Co dzieje się z wodą? Przepływa ona spokojnie dalej i wpada w nienaruszonym stanie do koryta rzeki. Moc tutejszej elektrowni wodnej składającej się z 6 turbozespołów to ponad 14 megawatów. Aby zobrazować jej siłę, wystarczy powiedzieć, że pozwala to zasilić blisko 8 tysięcy pralek lub aż 200 tysięcy żarówek starego typu. I to w czysty, ekologiczny sposób tylko dzięki sile wody.
Witam Państwa serdecznie na Kaszubskim Gotowaniu. Dzisiaj dla Państwa przygotujemy danie postne. A jest ze mną pan Dariusz Zdrojewski, szef kuchni Bazuny, bo my znajdujemy się w Kościerzynie w hotelu Bazuny.
Dzień dobry, witam.
I tutaj ta potrawa naprawdę króluje. Jest ona dostępna nie tylko w poście, ale przez cały rok. Darku, co potrzebne jest nam do przygotowania takiej potrawy?
Do śledzika, którego będziemy robić, potrzebujemy najpierw śledzik solony, najlepiej Matias.
Wymoczony.
Przez godzinę moczony w zimnej wodzie, aby nie był zasłony.
Ja sobie go już tutaj ładnie położę.
Tak. Do tego wstawiamy, to już mamy zrobione oczywiście, buraki na pieczenie. Przelewamy oliwą, najlepiej extra virgin. Wstawiamy do pieca na około godzinę 200 stopni. I wtedy będziemy robić też sosik do śledzia. I ten sosik będzie się składał z cebulki czerwonej, oliwy ziołowej, którą też już przygotowaliśmy wcześniej, bo robimy ją z pietruszki, koperku, tymianku i mięty.
Na bazie.
Wstawiamy ją do maszynki sous vide na całą noc, na 70 stopni około. Po czym ją wrzucamy do Thermomixa, mielimy i przecedzamy przez gazę, żeby była ładna, klarowna, tak jak ta, i miała piękny zielony kolor.
No pięknie, wygląda rewelacyjnie, a na pewno jeszcze zapach jest też przeszutymi ziołami.
Tak. I ona nam... Tak. I ona nam właśnie o to chodzi, że ona nam pięknie zaromatyzuje całego śledzika i ten śledzik już nie będzie smakował jak zwykły śledź i on nie będzie pachniał śledziem, co niektórzy nie lubią zapachu śledzia i nie lubią, jak im się odbija śledziem, a dzięki tej oliwie Mamy pewność, że nie będzie takiego brzydkiego odbicia.
No i potrzebny jest twarożek, czyli twaróg. Panie gospodynie mogą sobie zrobić z mleka samemu lub zakupić właśnie w takich lokalnych sklepikach.
Tak, a jak twaróg, to oczywiście czarnuszka nasza.
I czarnuszka również będzie dodana do sosiku, ale też do dekoracji. Ja już poproszę ręcznik.
Tak jest. I jeszcze najważniejszy składnik od pani Halinki, żurawina.
O, bo jesteśmy na szlaku żurawinowym.
Tak jest.
No i śledź bez żurawiny to, kochani, no niemożliwe na Kaszubach.
Więc mamy też tutaj, on nam nada troszeczkę słodkości i kwasowości tego śledzika.
Ja dodam właśnie, że w zeszłym roku podczas festiwalu żurawiny, to właśnie tutaj w hotelu Bazuny mieliśmy poczęstunek dla gości. Pozdrawiam wszystkich rowerzystów, wszystkich gości, którzy uczestniczyli razem z nami w festiwalu żurawiny. I ta żurawina niedaleko tego hotelu rośnie. Także zapraszamy już w tym roku na kolejną edycję, 10-11 wrzesień, do uczestniczenia już w 9. festiwalu żurawiny. Także śledź, żurawina, oliwa, serek, cebulka, buraczki. Naprawdę danie będzie wykwintne. A kochani, mamy obecnie karnawał, ale niedługo post. I to danie może być na środę popielcową, bo wiele w Polsce ludzi ten dzień jednak ściśle pości. Niektórzy tylko jedno danie sobie przygotowują w ciągu dnia, ale śledź naprawdę jest fajny. A po czym poznać dobry śledź? Jeśli wbijemy paluszek w rybę, ryba musi odbić. I to jest właśnie to, że śledź jest ładny i przede wszystkim musi być bielutki. Bielutki śledzik to widać po tym i wtedy możemy go sobie przygotować.
Tak jest.
Ja już poproszę o ręcznik.
Mhm.
Ja tego śledzia sobie ładnie zawsze osuszam ręcznikiem, bo wcześniej on był w wodzie moczony.
Proszę.
Wszystko zależy od tego, czy lubicie śledzia mocno solonego, czy takiego mniej, ale też pamiętajcie, że nie może być za mocno wymoczony, bo wtedy on nie ma też takiego fajnego smaczku. Musi być właśnie przygotowany taki w miarę ładnie i naprawdę jest bardzo ładny ten śledzik. Ja pokroję plasterki.
Takie, myślę, że takie centymetrowe.
O, najlepiej będzie wyglądało.
Ale możecie sobie Państwo dowoli, możecie sobie kosteczki porobić. Tutaj sposób krojenia śledzia naprawdę jest różny. Też jak kroimy tego śledzia, to widać, on się ładnie przecina, on się nie ciągnie i to też widać, znaczy, że śledzik jest świeżutki. W Kościerzynie mamy bazar, na którym możemy zakupić takie rybki, wtorki i piątki i goście, którzy przebywają u nas na Kaszubach, a sami sobie przygotowują potrawy, również mogą skorzystać z tego bazaru. Ja już mam śledzika.
Tak, ja już tutaj pomału.
Wkładamy do miseczki, czy może tamto, bo tu jest jeszcze taki sosik.
Tak, do miseczki. Dobrze.
To sobie odłożymy.
Proszę.
Wkładamy do miseczki.
Jak śledź, to wiadomo, cebula.
Tak. Tutaj dajemy czerwoną cebulkę.
Tak, ona jest delikatniejsza troszeczkę, więc ona się najbardziej nam...
I też musicie Państwo pamiętać, że cebulka ma taką końcówkę, gdzie jest gorzka. Zawsze wycinamy, czy to jest cebulka czerwona, czy biała, to wycinajmy tą, ja mówię w cebulce, dupkę.
Dupkę, tak.
I już tutaj mamy dwa składniki. Teraz przygotujemy sosik.
To.
Tutaj.
Teraz tak, wlejemy tej oliwy. Nie żałujemy, bo musi przejść aromatem.
Czyli około 100 ml.
Dokładnie. Do tego dodajemy żurawinkę suszoną.
Żurawina też nasiąknie ładnie i nam się tak ładnie połączy z tym olejem.
Tak. I teraz odrobinę czarnuszki. Wymieszamy pięknie, żeby to nasiąknęło. Jest teraz taka błyszcząca.
Tak.
I wlejemy tutaj do tego śledzika, żeby on nam pięknie przeszedł. No i oczywiście śledzia nie musimy solić, bo śledź już jest słony, ale popieprzyć go musimy.
I pieprzymy. A młynek mamy solidny.
Tak jest.
Super.
Dobrze. No i teraz wymieszamy go dokładnie, żeby ta oliwa go ładnie obtoczyła.
I żeby mógł się przegryźć. I wtedy odstawiamy go do lodówki na około godzinę, żeby mógł fajnie przejść wszystkimi aromatami.
Ale on też jest smaczny drugiego dnia.
Też.
Jeśli nie macie czasu na przykład, żeby sobie przygotować w dzień, kiedy przychodzą goście, czy pracujecie, to możecie dzień wcześniej sobie przygotować, a następnego dnia tylko konsumować.
Tak. Do aromatu i ładnego koloru jeszcze dodamy listki świeżego tymianku, żeby nam podkreślił.
Smaczek.
Tak, pięknie. Tymianek teraz zostaniemy wszędzie już. Więc
A gospodynie w ogrodach mają tymianek, także nie ma problemu, a dzisiaj w marketach o tymianek nie trudno, także ten smaczek jest.
tak, tak.
Ale jeśli ktoś nie ma, to może dać suszonego tymianku, również podkreśli smaczek.
Tak. Tylko nie będzie miał takiego świeżego aromatu. Dobrze. Myślę, że ładnie wygląda.
I teraz około pół godziny w lodówce nam się musi ładnie schłodzić, przerobić. No i potem możemy serwować i podawać.
Tak.
I podawać możemy, tak, zanieść do lodówki, a podawać możemy w różny sposób.
Idę go zanieść.
Możecie Państwo podawać go z ziemniakami, z chlebem. Tu już jest naprawdę Wasz wybór. My dzisiaj podamy, z czym podamy, Darku?
Śledzika podamy dzisiaj na pieczonym buraku.
Burak był pieczony w temperaturze 200.
200 stopni przez 1 godzinę.
Także jest to upieczony burak.
Tak, teraz go ładnie obierzemy. Dopiero po upieczeniu obieramy buraka, żeby był twardy. Dobrze.
I już jest buraczek przygotowany.
Tak, teraz go ładnie pokroimy w plasterki.
To na którym talerzu podajemy? Na tym czy na tym?
A może na obydwu?
A może? To może najpierw podajmy sobie tutaj. Tak.
Ładnie ułożymy buraczka.
I burak jest bardzo zdrowy, ma wiele witamin, ma wiele właściwości. I tutaj już, jeśli ktoś nie lubi ziemniaka, to bez ziemniaka, tylko samą sałatkę kładzie i to wszystko. I teraz może ten twarożek jeszcze przygotujemy.
Tak jest, już.
Do tego twarożku dodajemy co?
Do twarożku. Najpierw go pokroimy.
Tak.
Nic nie będziemy do niego dodawać, bo wszystko mamy w sosiku od śledzika dokładnie.
Tylko tak jak on jest. Ale można to, jeśli ktoś lubi, to może dodać sobie śmietanki.
Dobrze. Teraz go tak ładnie pokruszymy.
Na tym buraczku.
I już śledzik nam się przerobił.
Tak jest, już mamy śledzika.
Przynosimy śledzik. No, pokaż jak pachnie.
Teraz go przemieszamy.
Zioła, oliwa. Naprawdę. Nawet nie wyczuć tego śledzia.
Nie.
Tak jak wiele osób mówi, nie lubię śledzia, jest nieznośny. Tutaj nawet naprawdę ten smak, ta oliwa przebija ten smaczek, ten zapach przede wszystkim, a naprawdę śledź. I jak zauważyliście, szanowni państwo, naprawdę nie trzeba dużo czasu, żeby przygotować sobie śledzia.
Dobrze. I może całość przesypiemy na górę ładnie. Czarnuszką jeszcze.
I tak, szanowni państwo, Darek stworzył kolejne danie ze śledzia. Tutaj jest oliwa na bazie oliwy ziołowej. Mamy czarnuszkę, mamy serek. No i jesteśmy na szlaku żurawinowym, musi być ta żurawina. Darku, wygląda to bardzo apetycznie. Ja spróbuję, jaki to jest smak. Próbuj też.
Dobrze.
Chwyciłam taki,
Najważniejsze, żeby całość posmakować.
tak,
Czyli i buraczek, i serek, i tą żurawinkę.
czyli śledzia.
Pięknie się doprawia. Ale smakuje najlepiej tylko w całości.
Bardzo dobra. Szczególnie wyczuć smak ziół z tej oliwy.
A w śledziku czuć tylko lekką słoność.
Cebulka przerobiona. Tak.
A śledzia prawie nie czuć.
Polecam, szanowni państwo, przygotujcie sobie taką potrawę. Szczególnie w środę popielcową, ale nie tylko. Ja zapraszam na Kaszuby do skosztowania takich smacznych potraw, bo na Kaszubach ryby królują. Królują w różnej postaci. Mamy śledzie solone, świeże, ale nie tylko śledzie. Mamy okonie, płocie, sielawę, sieja.
Lawę przede wszystkim naszą.
Mamy również i karasie, bo przecież stawy, które są karaś, pstrągi i ryby szczególnie królują na naszych stołach.
Pstrągi mamy też przede wszystkim.
Ja, Darku, dziękuję za to wspólne gotowanie. I już, szanowni państwo, razem zapraszamy do odwiedzania naszych gospodarstw agroturystycznych, ale również miejsc hotelowych. Szczególnie tutaj jesteśmy w hotelu Bazuny.
Darku, zapraszamy. Zapraszamy na Kaszuby.
Zapraszamy do hotelu Bazuny.
Tu pod spodem jest guziczek. Ten guziczek, kiedy naciśniecie, to wszystkie programy, które dla Was będziemy przygotowywać, dostaniecie taką informację. Lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie.